我们一点不放。 Filip, Michał, Konrad i Wojtek utworzyli ekipę, która jako pierwsza z kozienic już 15 sierpnia wystartuje w Złombolu, czyli w największym charytatywnym rajdzie ruszającym corocznie z Katowic. Wyprawa należy do ekstremalnych. Dlaczego? Dlatego, że wyruszyć w nią można jedynie samochodem pochodzącym z okresu PRL-u, na którego zakup przeznaczono nie więcej niż 1000 zł. W ciągu czterech dni musimy poprzez Austrię, Czechy, Szwajcarię dotrzeć. Na Pasco de los najwyższy najwyższą przełęczę 18 sierpnia to jest przyjdzie na metę. Wyprawa ta z pewnością do łatwych należeć nie będzie. Jest to najwyższa przełęcz, którą można się dostać samochodem w Europie. I to jest na wysokości 2780 metrów nad poziomem morza. Trochę panie. No uznajemy, pan że jeżeli tam dotrzemy, to będzie to niesamowity wyczyn. Celem tego przedsięwzięcia jest, jest zebranie jest, jak największej jest, kwoty pieniędzy, która przekazana zostanie jest. dla dzieci ze i dziecka. będzie się dziecka. Czy po drodze będziecie zbierać nie. pieniądze? Nie, darczyńcy wpłacają pieniądze na konto w fundacji i za to my naklejamy ich reklamy. Darczyńcy nie sponsorują was jako, jako grupy, prawda? Nie, w żadnym wypadku. Nawet nie możemy mówić o słowie sponsor. Darczyńcy przelewają bezpośrednio na konto fundacji, która współpracuje z, z organizatorami. No my całość wyprawy finansujemy z własnych środków. Nasza ekipa na miejsce ma zamiar dojechać polonezem. To do motoryzacji udało się zakupić w Warszawie. Egzemplarz ten kosztował 500 zł. Na tym nie koniec kosztów, bo przecież należało go jeszcze przywrócić do stanu używalności. Jeśli chodzi o części, to myślę, że około 5000 zł. Włożyliśmy już to auto. Trasy wcześniejszej pozycji z między innymi do Monako, na Arktyczne Koło Podbiegunowe, do Azji, do słynnego Ness czy na przylądek Nordkap. Do udziału w tegorocznej wyprawie zgłosiło się już blisko 400 ekip. Trasa z Katowic do Mety to jest najkrótsza w tym roku trasa w historii tego rajdu, to jest 1500 km, natomiast całą trasę, jaką chcemy wykonać, to jest około 3000 zakres. Jeśli nam się ta wyprawa uda i spodoba, wszystko będzie w porządku, to prawdopodobnie w przyszłym roku też będziemy chcieli pojechać. Wyprawa na pewno się powiedzie. Takim autem, w takim składzie sukces gwarantowany. No. To <śm> <śm> <śm>